Fantastyczny spektakl, wersja no, sztuki, która przemawia dzisiaj uważam, do odbiorcy, niesamowicie poruszając aktualne tematy.
Spodziewałam się, że spektakl na pewno zrobi na mnie duże wrażenie, ale jednak wrażenie było większe niż moje oczekiwanie.
Ja jestem zachwycona i dla mnie osobiście ogromne przeżycie. Wiele tematów i dylematów, które już rodzinnie, bo mam też nastoletnią córkę, zostało podjętych w naszej rodzinie, więc cieszę się, że też w takim artystycznym wykonaniu mogłam też ten temat dzisiaj obejrzeć.
Niezła zadyma była. Dosłownie, ale też właściwie bardzo mocny spektakl. Rzeczywiście poczułem ten fanatyzm ze sceny. No i myślę, że będzie mi dawało to jeszcze do myślenia. Podstawowy wątek fanatyzmu to jak skąd się rodzi i właściwie jak on wygląda, jak jestem w stanie go przyjąć. To znaczy, na ile jest taka bariera, zasłona między mną a takim fanatycznym językiem, a też na ile gdzieś tam odnajduję w sobie taki otwartość na ten tekst.
Bardzo interesująca sztuka, pewnie na czasie jak najbardziej, ale zarazem też trudna, wymagająca od odbiorcy dużego zaangażowania.
Wszystko to, co się działo na scenie i wszystkie słowa wypowiadane brzmiały bardzo, bardzo znajomo. Trochę jakby to było napisane przez któregoś z naszych.
Naprawdę bardzo mocny obraz, brutalny, wiele bardzo plastycznych, wizualnych, wysmakowanych scen, które pozostaną w pamięci.
Sposób, w jaki Grzesiek Jarzyna poprowadził aktorów i jak oni to zinterpretowali, jest wspaniały.
Justyna Wasilewska. Super, niesamowite wrażenie. To jest ta postać, która mi najbardziej odpowiadała.
Bezkompromisowość Justyny tutaj była zdecydowanie, no, wybijała się na pierwszy plan.